Cześć, witam was bardzo serdecznie w części szóstej. Gramy w World of Goo. Jest to część, którą powtarzam. Znaczy, część, którą powtarzam. O co mi chodzi? Szczerze mówiąc, źle to powiedziałem. To jest drugie podejście nagrania części szóstej, ponieważ za pierwszym razem ym, materiał doszedł do jakiegoś tam czasu, nie pamiętam, około dziesięciu minut, a potem się ściął na ament do dwudziestu pięciu, tak jak trwał odcinek. Ale mam nadzieję, że tym razem się to nie stanie. I to chciałem powiedzieć, że nie wiem, kiedy wam zuploaduję ten odcinek, ponieważ e, u mnie internetu na razie nie ma. Nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że to się za niedługo rozwiąże. Przeszłem, przeszłem, jak wam teraz już pokażę, kilka poziomów, które powtórzę. Jednego nie umiałem przejść i znalazłem taką opcję e, pomiń poziom. Właśnie ten. Pominię, e, pominię to. E, no i jak wiemy, było tu i tu. Te dwa. Tych nie było wtedy. Ale będziemy zaczynać. Ja przy sobie mam znowu herbatkę. Już mi chyba trochę wystygła, bo szukałem telefonu. No, może być. Znalazłem sobie podkładkę pod to, więc yy, mm, nie będą mi się robić te głupie krążki na biurku. Yy, wyrwa. Pięknie, cudnie. Yy, I znajdziemy tutaj dość ciekawą rzecz. Chyba tutaj. E, tu jest tabliczka, gdzie się wszyscy podzieli, artysta, malarz. Bo jak widzimy, mamy tylko tyle glutów. I jak to przejść, prawda? Nie ma żadnych teraz, jak tu widzimy, ale trzeba odczepić i je jakby mm, wrzucić tam. Jest to dość dobry sposób na późniejsze... Fuck, spadło. A troszkę mi y, brakło, aby to przejść. Dlatego będę... Oj, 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 ja nawet... Cholera. Trzeba powtórzyć poziom. <laughs> Niestety y, spieprzyłem sprawę. Ale okej. Teraz nam się uda. Na pewno, wręcz. Chodź, chodź, chodź. Po co tu tu dam? Okej. Teraz już to ciągnie. Teraz już to ciągnie. Ale okej. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o World of Goo, to mi się spodobało.
I jest to jak na taką grę dość ciekawy, e, dość ciekawa gra. Zobaczymy sobie, ile ich tu zebraliśmy. Jak zero nadwyżki, mieliśmy osiem chyba z sześciu. Aha, może dlatego, że ja to... E, że ja to... O, znalazłeś. Gwizdek. E, gluty są zafascynowane jego dźwiękiem i e, gdy będziemy dzwonić tym gwizdkiem, to poziomu wam chyba nie będę pokazał, bo sam go nie umiem przejść, e, więc od razu sobie przejdziemy do e, świzdu gwizdu. Poziom świzdu gwizdu, <laughs> świetnie nazwany. Okej, okej. Boże, czemu ja tak piszczę? Y I to są kulki, z których nie można w ogóle budować, ale gdy się naciśnie, zaczyna gwizdać gwizdek. I to hop, hop, hop do tych i ich obudzi ich we śnie. No wbija ich. No nie, spieprzyłem sprawę. Tutaj jest e, coś tam napisane, ale nie będę szczerze mówiąc tego. No bez ja jeszcze mi powiedz, że ja tego nie przejdę, bo ten. E, bo te głupie gluty zmarnowałem. Ale nie, sądzę, że dwa mi powinni, po, powinny starczyć, bo myślałem, że tego też wywaliło. Okej. Okay. Mamy ich dwadzieścia zebrać, ale to nie powinien być problem. Ojej. Wchodźcie, wchodźcie wszystkie. O, można ich przyspieszyć. Dość ciekawe. Wręcz bardzo ciekawe. Wbijajcie nadwyżki zero, no bo chyba to przechodzę kolejny raz i zawsze miałem tyle samo. Za to nie było w ogóle nadwyżki, ale okej. Okej. Teraz mamy coś takiego jak tutaj. Piękna elektryczna macka. Okej, przejdziemy ten poziom szybko. I zajdziemy troszkę dalej w tym w, całą, w całym postępie gry. Co to jest, bo już nie pamiętam. Aha, aha. To troszkę jest takie ciężkie. Jesteśmy coraz bliżej źródła energii. Tylko co to może być? Węgiel, e, energia atomowa, wiatr, trzy kropki, gluty. Zapewne coś bardziej eleganckiego. Artysta malarz. I widzimy małe baloniki. Teraz tymi czarnymi już możemy budować. Chodź tu, pyk.
Tylko nie może ten duży glut, którego musimy tam doprowadzić, nie może on spaść. E, nie wiem dlaczego i w ogóle po co, szczerze mówiąc, są tutaj te dwa balony, dlatego ten sobie zerwę. Też zerwałem, ale okej. Trzeba tutaj to niestety jakoś wykombinować. Jeszcze, chodźcie. Okej, do góry. Teraz sobie tutaj zrobię, żeby to w jakiś sposób jakby się zahaczyło. Ale okej. Pójdziemy jeszcze do góry i teraz się na pewno już zahaczy. To jest wręcz bardziej niż pewne. No, niemożliwe, żeby się już nie zahaczyło, ale okej. Co my teraz musimy zrobić, tak? My teraz musimy ją wypchnąć. Jak ją się wypycha? Wypycha ją się balonikami. Gdzieś tu trzeba je nakłaść. Tak mi się wydaje. Okej. Kolejny balon. Jeszcze jeden. No, to akurat wszystkie zużyjemy, to by się dość tak zgadzało. Okej, wpadła. I się tutaj zahamowała jakby. Cholerka, żeby tylko to... Żeby nam to nie spadło, bo wtedy będzie to dość nieprzyjemne. Cholera. Do góry. Oj, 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 fuck. Cofnij. Co tu się stało? Gdzie on teraz wywalił? Ej no. No bez... Okej. Teraz nie spa... A tu są trzy balony, których... Które można by było powiedzieć, że potrzebujemy. Sobie tutaj tak zrobimy. Weźmiemy kolejne. Fuck, fuck, fuck. Jakaś to, jaka to jest ekscytująca gra. No okej, udało nam się. Nawet bez replaya. Ona się tu rozbije. E, powpada do tego i śliniawką, które mogą w jakiś dziwny sposób się łączyć. Chyba tylko ze sobą mogą się w ten sposób łączyć. Nie mam pojęcia. Dojdziemy i klikamy kontynuuj.
Okej. Zajęło nam to około czterech minut. Więc nie jest to najgorzej, prawda? I teraz mamy ten czerwony dywan. Przedostatni chyba poziom. Tutaj nie wiem w ogóle, o co chodzi, ale dobra. Jaka muzyka. No, tabliczkę chcę. No. Uśmiech do kamery. Wszystkie wyglądają fantastycznie. Czy ona w ogóle wie, dokąd prowadzi ta rura? O Boże. Lepiej jej nie mówić. Nie, Boże, nie mówić. Czy nie mówimy? Nie zdążyłem przeczytać. Artysta malarz. Która rura? Ej. Cholera. Nie jestem zbytnio pewien, czy nimi nie trzeba po prostu nacisnąć. Zbudować czegoś, aby nacisnąć to wielkie coś. E, miejmy nadzieję, że tak. Ponieważ nie lubię zbytnio powtarzać poziomów. Może. Ile ich tutaj w ogóle jest? Okej. Chyba tak, chyba będzie trzeba zbudować taką dużą wieżę. Ten do góry. Tu. Jest, no. Coś mi się już tak chyba nie wydaje, że... No. Dobra, gdzieś to mam. Hmm. No ale chyba tak, może, że nie tak. Fuck. Spadły. Nie wiem, może zbuduję raczej to do tej rury. Tam po prostu, do góry. Klasyczną metodą.
Aha, on się tu oprze. Więc jest to dość dobre. Wykorzystajmy ich atut może. I przyczepmy troszkę się do tego. I idziemy do góry. Aj no. Miałeś tutaj się to zawiesić, ale okej. Tu. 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 I rura. Ale, aha, bo to jest ta ekskluzywna. I e, w niej... To ja nie wiem, jak to <laughs> przejść. Nie wiem, jeszcze chyba raz spróbujemy. Hmm. A co w tym może chodzić? Po coś one też są, szczerze mówiąc, ale... To jest w ogóle strzałka. Naprawdę dziwny poziom. Da może wszystkie na to. Tutaj ten, tutaj ten, tutaj ten. Okej. Ich te tu. Może jakimś cudem się nam uda. Coś mi się chyba nie wydaje aż to tak. A co w tym może chodzić? Ciekawe. Trzeba to jakoś dziwnie, dziwnym trafem nacisnąć, ale jak? Nie można się na dół budować, nie? Na pewno, że nie, bo to by było... Ale tutaj, co to?
Ona ma chyba lecieć. I dolecieć tu. Ale jak tu nacisnąć? Też pytanie dość takie godne. Może jednak spróbujemy zrobić tutaj taką wieżę z nich. No piszę jeszcze, że jeszcze tyle, jeszcze tyle. No to może jednak to jest dobre, dobry pomysł. Tylko, tylko żeby mi się znowu ona nie sturlała. Tu. Tu może tak przyłożę. Tutaj też. Tu. Hmm. Tu. Nie, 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 nie spadajcie. No jeszcze dziewięć metrów, co, co w tym chodzi? Chodźcie tu w ogóle, bo... O, jest! Udało się. Tylko teraz... Cyk. Aha. Okej, wiemy już, co z tym zrobić. <laughs> Boże, wiatr to wieje straszny, ale okej. Okay. E, wiemy już, co, co z tym zrobić. Jednoznacznie mówiąc, trzeba zrobić tutaj w każdym razie taki mostek, po którym ta kula będzie mogła wejść sobie yy, właśnie do tego, do tamtego miejsca. Cyk. Albo wezmę jeszcze jedno na wszelki wypadek, bo to się zaprze. E, Okej. Nie trzeba ze wszystkich tego budować, no ale lepiej mieć wszystkie pod ręką niż potem e, po prostu to szukać tego i tego brać. Cyk. Okej. Czyli wspinamy się i powinniśmy przejść pewnie do ostatecznego levelu, który mam nadzieję, że już nie będę z dwoma próbami go robił. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj.
A, no i właśnie, teraz trzeba będzie je brać. Cyk. Okej, dobrze my nawet na tym początku kombinowali. Cyk. Tu sobie go zaprzemy. Tak samo jak tu to zrobimy. No, okej, jest. Okej, naciska się, cyk. Ona leci. Okej, i to on tam pcha do góry, prawda? I tutaj ona wejdzie w te kołowroty. I ona tu będzie chodzić i teraz będzie trzeba ją y, do góry dostać. Co nie wiem, czy mi wystarczy i ich nie będę musiał odczepiać. Ale naprawdę miło by było, gdyby ich wystarczyło. Chodź tu. A nie, to jest taki przyczepiony. Na razie wykorzystamy wszystkie nasze odczepione. E, a widzę, że ich jest trochę. Okej, dwadzieścia minut minęło. Chyba ostatecznego poziomu nie przejdziemy, ale sądzę, że jakiś tam powinniś... W każdym razie ten przejdziemy, prawda? Może, że naprawdę coś, coś nam pójdzie nie tak. Ale... O, nadwyżka ośmiu jest to dość dob dobrze nam poszło. Okej. Okej, kontynuuj. I mamy finał, który już sobie przejdziemy w kolejnym odcinku. Yy, więc to będzie na tyle. Możecie czekać na część siódmą. A ja mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze dostanę internet i wam to zuploaduję. Więc to na tyle, no i żegnam.